I od tej strony tutaj dziś jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym jak widzicie mamy tysiąc sześćset trzydzieści osiem złotych w balansie, oczywiście z kodzikiem tutaj dziesięć procent bonusu, darmowe dwa złote dziesięć groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, jak widzicie, bliki, karty, przelewy, skiny, krypto, Paysafe gift cardy, Zen, Google Pay, Apple Pay, naprawdę jest z czego wybierać. Skiny to są natychmiastowe płatności z skinami, that's right, nie musicie czekać ośmiu dni, żeby wasza płatność przeszła, macie ją od razu na waszym koncie. E, oczywiście działa to na poziomie tego, że no wiesz mordko, e, masz e, limit, który się zwiększa przy każdym doładowaniu i <laughs> czym większy limit, tym więcej możesz wpłacić, po prostu, o to chodzi. Dobra, mm, może zaczniemy z intrem.
Na stronie C S G O Skins czeka na Ciebie ekstra bonus do doładowania. Kosa warta dwa tysiące pięćset złotych może trafić w Twoje ręce. Wystarczy wpłacić osiem czterdzieści z kodem dwa high i w przypadku otrzymania prezentu otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu. Koska będzie czekać w ekwipunku na wypłatę. Powodzenia!
Tak więc już gramy, gramy sobie i klikamy, bo naprawdę jest co poklikać na tym C S G O Skinsie. Eee, no, mimo iż gramy codziennie, to zawsze coś tutaj nas zaskoczy, jak na przykład AGENTS Case sto sześćdziesiąt dwa złote. Sprawdźmy, co nam poleci z tego. Oj, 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 myślałem, że Guerrilla Warfare, ale mamy Sabre Foot Soldier. Oj, to jest połowa mi pitochy z powrotem. Ale wrzućmy sobie więcej takich. dziesięć. Nie, nie jest to dziesięć, ale dziewięć zostać. Spoko. Short. jeden na jeden na jeden na jeden. Spoko. Piękna sprawa. Oczywiście dużo osób gra na C S G O Skinsie, jak widzicie, dopóki nie zrobicie jakiejś dziwnej bitwy, to nawet tu ktoś dołącza, ludzie wbijają i grają. A my mamy taką bitwę dziwną z, z kategorii tych dziwniejszych, więc strzelamy, jedziemy, lecimy, nie śpimy. Spoko. Cztery osoby, dziewięć skrzynek. Proszę, żeby naleciało nam jakiegoś golda, żeby nam się coś zwróciło, bo wiecie, no ciężko, szczerze, na cztery osoby jeszcze ciężej jest zrobić ten profit, ale ja wierzę, ja wierzę, że nam się uda. Okej. Jest ładny skin. O, myślałem, że to droższy, skoro to czerwona, a to tylko sto dziesięć w porównaniu do innych, to, to nie jest drogo. sto czterdzieści sześć. Ajajaj. No błagam, żeby coś poleciało nam w końcu dobrego. Dobrego, drogiego, pięknego. dwieście dwadzieścia jeden złotych The Professionals. Pierwsza rzecz, która coś kosztuje. No ale tak to, tak to nie ma tutaj nic ciekawego.
Nadal nic i ostatnia. I jak jest? Jest ok. tysiąc dwieście. No to jest dwie paki straty. Oprócz tego dostajemy tokeny, gdybyśmy dali dwadzieścia dwa kafle, to by się nawet opłacało. Ale tokeny można sobie wymienić w sklepie Bitwy Skrzynek na nagrody. Przepiękne nagrody są tutaj. Wymieniacie na co chcecie, dostajecie co chcecie. Później, w Exchangerze, jeżeli macie na przykład do dwudziestu skinów, możecie wymienić sobie na jeden, na dwa, na trzy. Można sobie skleić ładniejszy ekwipunek, a dwadzieścia skinów nikt nie chce. Nawet jeden sobie można wymienić, wypłaty są natychmiastowe. No i grając na stronie dostajemy tokeny eventowe. Tokeny eventowe, które macie za otwieranie skrzynek, za doładowania. E, później można sobie wymienić w Król Wzgórza na miejsce w rankingu. U skina można wymieniać tokeny na skina. Ok. I w handlarze bronią wymieniamy tokeny na broń. Piękna sprawa. Oprócz tego, jak już pootwieraliśmy sobie troszkę tych agentów, to może wejdźmy sobie jakąś inną bitewkę kogoś, kto sam se szpunci tutaj. Dołączmy, błogosławiony, lecimy z nim. trzydzieści osiem, dwie skrzynki, tribal case, gallery case. Zazwyczaj nie gram z tymi C S-owymi typowo, bo one naprawdę są jak w C S-ie. Czyli, że mało dają. A jak dadzą, to grubo. Cześć, że to chodzi widzom. A tak to to normalne skin, skrzynki zawsze, zawsze coś przyjemnie dają. A i pięćdziesiąt jeden dla bota. Wyjmij jeszcze to, wyjmij jeszcze w to. E, po prostu pulchnę. Okej, lecimy z Michaelem. Ja też jestem po prostu pulchny. <laughs> Żartuję sobie oczywiście. Kupa miecha ze mnie. Mm, Okej, call the flashes. Jeszcze nic ciekawego nie wyszło. O, no i, no i, no i o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi, żeby takie, takie skinki lepsze dropili. Ja jak najgorsze i wtedy sobie wygram, fajnie zgarnę profit. No i tyle, no i tyle. Dziękuję wam za, za oglądanie. Mamy wygraną na koniec. Zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. No i co? No i następnego. Yo!